Hejeczka wszystkim, dzisiaj witam Was na moim kanale. Ja dzisiaj Wam witam na moim vlogu. I dzisiaj, znaczy jutro w sumie, <laughs> dla Was dzisiaj, ale jakby dla mnie jutro, wyjeżdżam za granicę samolotem, więc no, jest 22:20 ileś, albo 30, nie wiem, nie wiem. Przepraszam, tak szybko mówię, ale to jest kolejna próba, którą nagrywam dla Was, bo się ciągle mylę. Tak, ja jestem już tak w pokoju, w piżamie przebrana, bo zaraz idę spać w sumie, no bo muszę się wyspać, są wakacje, wiem. No w sumie to tak już jest trochę późno, więc no. Będę sobie coś jeszcze oglądała, ale tak już do Was mówię, bo już nie będę, jak już będę zasypiała, do Was mówić, już idę spać, dobranoc. Nie, teraz tak wam mówię. Jutro muszę wstać o 8. Wcześniej, znaczy, no nie wcześniej, w sumie 7, no 7 to by było wcześniej, ale wstaję o 8. No tak około 8. I no, bo tak, no <laughs> wstaję o 8, przepraszam, że tak się zacinam. Ja mówię, że nie pokazuję twarzy i dlatego tak tutaj nie widzicie dotąd. Więc no, nie to was zaraz zobaczycie, no wy zaraz, a ja dopiero jutro nagram wam, jak wstałam. Ogólnie nie będę mogła zrobić już skincare, bo nie nagram tego, dlatego że nie mogę, dlatego że już wszystko jest spakowane. Oczywiście umyję zęby, ale no. Gadam, ale okej, po prostu się ogarnę. Jutro wam to też pokażę, a potem już będziemy się widzieć pewnie na lotnisku. Już w samolocie, a później będzie parę odcinków chyba, a później już będę nagram coś w miejscu, gdzie będę. No i po prostu wam nagram, co tam będzie i kolejne odcinki. No i w ogóle ogólnie też będziecie, nie wiem, co się pojawi potem, co jutro wam nagram, ale no tylko tak mówię. I będą też jeszcze chyba inne odcinki, albo to będzie mega długi odcinek, choć wątpię. Więc no, tak zacinam, ale ja się na pewno jutro już tak przyzwyczaję. Po paru dniach już nagrywania to się przyzwyczaję. Ładną szłeczkę dostałam od mojej koleżanki. Znaczy nie dostałam, ale no, tak ładna. Przedłużę tego odcinka, ja zaraz idę spać, więc widzimy się dla Was za sekundę, dla 2 sekundy, za parę sekund, a dla mnie jutro, więc pa pa! Hejo, witam Was w kolejnym dniu. No, nie jestem wyspana, wstałam o 6:30 i nie mogłam zasnąć, bo no tutaj ogólnie no nie można i nie mogę zasnąć. Jest 8 rano.
A ja właśnie już zaraz wstaję. Więc tak, no. I w ogóle porównajcie sobie, czy mój głos się zmienił od rana do, a czy od wieczora do rana, czy się zmienił trochę. Czy jakoś inaczej brzmi obudzona, czy coś. No. Więc zaraz się ogarniam. No, więc no.
It's my happy day, I want to sing it all the day. My best
Jesteśmy już na lotnisku. Nie wiem, czy coś słyszycie. Staram się. Jest mi wstyd mówić trochę na lotnisku. No, <laughs> na szczęście się na mnie jakoś nie gapią. Już cicho mówię. Na odprawę. I mamy odprawę i trochę czekamy na nią, bo trzeba długo czekać. Ona jest 10 ileś, nie wiem, chyba 30, 40, nie, jest 11 ileś. 11:26. Was widzowie, jestem na lotnisku w sklepie. Jestem na dziale Lego, nikt tu nie przychodzi, albo jakaś jedna osoba tam jest z tyłu, więc no. Jakiś starszy pan. Ogólnie to jestem na lotnisku już, za niedługo mam lot, zjadłam muffinkę z McDonald'sem. Jestem już jestem w samolocie już od dawna. I takie mamy widoki. Takie piękne widoczki. Tu wam daję w szybkim tempie, jak lądowałam. Ja już jestem w moim pokoju. Jest wieczór, właśnie wróciłam niedawno, bo jeszcze jechaliśmy do sklepu itp. Montowałam cały film oprócz